Witam. W kolejnym dniu testów, chyba już ostatnim, chociaż może jeszcze niekoniecznie. To co? Co się zmieniło od poprzednich testów? Do testów dolałem wody, tak żeby było pełen poziom. Wrzuciłem już komorę do pompy. Jest teraz całkowicie zalana. Założyłem też nowy grzebień. Tutaj zobaczymy, czy będzie nadążał odbierać wodę. I najważniejsze, zamieniłem pompę. Zamieniłem pompę. Słuchajcie, ta pompa Aqua Nova to jest 2000. Stwierdziłem, że jednak jest za głośna. Za głośna, no nie jest za dużo, ale jest za głośna, tak? Ona na tych minimalnych obrotach, ja i tak ją używałem, no to jest minimalne, to jest 1000 litrów. I stwierdziłem, że jest to trochę za głośne i kupiłem kolejną pompę. Nowa pompa. A to kupiłem dlatego, że następna pompa z wielkości to jest pompa, która ma wydajności na maksymalnym 1200 litrów. Skoro mi pasowało 1000 na minimalnej poprzedniej, no to tutaj maksimum. Pompa jest sporo mniejsza, więc myślę, że powinna dać radę. Ja sobie ją tutaj na szybko zamontuję. Tak samo jak była poprzednia, żeby nie było problemów. Dobra, skręciłem kable, zamontowałem, wszystko zmontowane. Ja się przyznam, że ja już testowałem tą pompę, patrzyłem na jej wydajność i w zasadzie na maksa, na maksymalnych obrotach płynie to dosyć podobnie jak płynęło na poprzednim, na tych większych. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Dobra, wszystko jest podłączone, włączam pompę. I co dzisiaj będę chciał przetestować? Przede wszystkim tak. Przetestowałem sobie już szczelność tej komory. Ja Wam wcześniej mówiłem, że ona jest nieszczelna, ale ja to sobie uszczelniłem po prostu, zarobiłem wszystko w środku silikonem. Pod kranem sprawdziłem, zalałem sobie po prostu w wannie tą całą komorę, wodę trzymała, więc jest w miarę szczelna. A to szczelność jej jest potrzebna do tego, że w razie jakby tu gdzieś wynikła jakaś nieszczelność, wówczas pompa powinna wypompować wodę z tej komory, a nie z całego akwarium, co jest dosyć ważne i istotne. No dobra, nie ma co gadać, załączmy pompę.
Zobaczymy. Akwarium jest zalane po same brzegi, po same wzmocnienie. No, poziom wiadomo powinien się obniżyć. Pompa wystartowała od razu na, jak widzicie tutaj, na maksa. I ona tu będzie pracować na maksa. Ona na maksa jest dużo cichsza niż ta poprzednia pompa na minimum, co jest dla mnie dziwne, bo zazwyczaj pompy kupuje się większą pompę i daje się na minimum, bo jest wówczas cichsza niż pompa, która powinna pracować na maksimum. Ona się już teraz rozkręca. Na górze zaczyna pojawiać się woda. To Wam przekieruję, żebyście widzieli. Przybliżonko zrobimy. O, jak widzicie, komora się tutaj już zalewa. Powiem tak, że wydajność tej pompy wystarcza na połowę mocy. Ale to dlatego, że ona nie ma od 1000 do 2000, tylko ona tam ma chyba od kilkudziesięciu litrów, tam nie wiem, 80 czy 100 litrów do 1200. No więc te 100 litrów to jest za mało, żeby podnieść po prostu na tę metr wodę. Dobra, tu się już przelewa. Tu jest teraz woda w tej komorze. Dobra, zaczyna się już zalewać ta. Na początku wiadomo, będzie trochę głośno, zanim to się odpowiedzi. A, i zrobiłem jeszcze jeden test. Zostawiłem tą pompę całą działającą na całą noc. Dobra, myślę, że taki widok będzie najfajniejszy. Se taki zostawimy. Działała całą noc. A to dlatego, że chciałem jeszcze sprawdzić jedną rzecz. Po prostu tutaj przez całe działanie pompy tutaj cały czas są bąbelki, tak? Po nocy one w całości się już rozpuściły, rozpłynęły w tej wodzie i już ich tutaj nie było i ten układ był cały cichuteńki. Podobnie tutaj. Jedyne, co mi jeszcze nie pasuje, to ten wylot muszę jakoś zastosować kolankiem. No i dobra. Słuchajcie, pompa pracuje. Dobra, jest teraz maksymalnie wszystko zalane. Woda wraca już do akwarium. No, przez to kolanko trochę podniesiemy wodę w tym sampie, ale to nie ma większego znaczenia. W każdym razie strumień wody już sobie tutaj zasuwa. I powiem Wam, że ten strumień wcale nie jest taki duży. Myślałem, że będzie większy. Dobra, damy sobie zbliżenie. Nie wiem, czy go uchwyci, ale jest. Z tyłu. Zobaczcie. Taka jest wydajność pompy na maksa. Trochę obniżymy kamerę, będzie lepiej widać.
Ok, i spójrzmy sobie w ten sposób. Jest to bardzo niewiele, bardzo niedużo. Ja myślałem, że będzie znacznie więcej tej wody lecieć. W zasadzie mam jeszcze ochotę zrobić test wydajności, ile tak naprawdę wody wpada, znaczy ile ten układ po prostu faktycznie przepompowuje wody na godzinę. Najprawdopodobniej zrobimy tak, że po prostu spuszczę wodę z całego akwarium, wrzucę tam jakieś wiadro i po prostu zobaczymy, ile po prostu tam, nie wiem, w minutę, w 10 minut, nie wiem, po prostu trzeba zrobić to jeszcze inaczej. I po prostu jak szybko napełni się tam, nie wiem, 10-litrowe wiadro, tak? No to takie testy zazwyczaj widziałem, Zenon robił, jak testował wszystkie swoje filtry jakieś tam i tak dalej. Więc taki mam zamiar zrobić teścik. Z tyłu, jak tam możecie zauważyć, są te kształtki K1. Miały tu być użyte właśnie w tej pierwszej komorze jako filtracja, ale najprawdopodobniej te, które ja nabyłem, są dosyć słabe, bo one raczej pływają niż toną i no dość słabo się kręcą. Ale jeszcze zauważyłem jedno jeszcze błąd. Jak tam wpada powietrze, to ono się przyczepia gdzieś do tych kształtek i tam każda z nich ma jakiś tam malutki pęcherzyk powietrza, który po prostu ją utrzymuje na powierzchni. I o ile na początku jeszcze coś tam widziałem się kręciło, tak już teraz no niekoniecznie. Jak widzicie, wszystkie są na górze, mało która się tam gdzieś tam kręci. Ale jeszcze jest ich mało, bo tak wrzuciłem tylko kilka na próbę. Wrzucę tam ich, nie wiem, z 5-6 litrów i zobaczymy wtedy, czy to się będzie kręcić, czy nie. W każdym razie, tak jak teraz widzicie, woda zasuwa i taka będzie właśnie wydajność tej filtracji. No dobra, co tu wam jeszcze pokazać? O, przy okazji to skończyłem już szafę. Już są drzwi, jedne, drugie, wentylacja zamontowana. A jeszcze tam parę rzeczy jest do dokończenia, ale w zasadzie ten projekt z tą szafą mam już zakończony. Są też zrobione półki, kilka problemów mi wyszło w międzyczasie, dlatego też ten projekt mi się nieco opóźnił, ale już do przodu. O, ale fajnie zalałem wszystko.
Dobrze, że zauważyłem. Tak podniosłem wysoko te kolanko, że woda przestała płynąć tędy. No i mogłoby być zabawnie. Coś Wam jeszcze pokażę. Zobaczcie te K1, jak tu pływają słabo, ale znacznie lepiej pływają tutaj, gdzie po prostu ich kilka przeleciało i tam mamy do czynienia tylko i wyłącznie z prądem wody, która się przeciska nad tą szybką, nad tą grodzią, która to dzieli, i znacznie lepiej tańczą niż te tutaj wpadające. I tak się zastanawiam, czy nie zmienić tego wylotu na jakoś inny, nie wiem, jakoś go poszerzyć, tak żeby tam wyprodukować jakieś, nie wiem, większe ciśnienie, albo inaczej rozłożyć tą wodę i może to by pomogło, żeby te kształtki trochę lepiej tańczyły, bo tak widzę ten jeden strumień, co jest, no to tak średnio się bawią, a tam z prawej strony bardziej trochę lepiej lecą. No dobra, w każdym razie ten etap testów mamy za sobą. Wszystko jest już fajnie i w miarę cicho i myślę, że to już tak zostanie. No i co? No i będziemy ruszać chyba dalej. Przetestuję jeszcze jedną rzecz. Mówię, tak jak mówiłem, ile wody przepływa przez ten układ. Bo nie wierzę w to, żeby to było 1200 litrów, bo podniesiona woda o blisko 1,20 m w górę. Chociaż niektórzy mówią, że powinienem też liczyć wysokość akwarium. Ja liczę raczej od lustra wody niż od wysokości akwarium. Znaczy od samego miejsca, gdzie jest pompa, bo po mojemu to tam, gdzie jest woda, to nie, no nie wiem, jak to dokładnie liczyć. W każdym razie na pewno jest to tak, że to trochę ogranicza tą wydajność tej pompy, więc to by trzeba było na nowo policzyć, więc to przetestuję. No i już w następnym też zasypiemy sobie lawą komory i zobaczymy, jak woda przepływa przez tą lawę. No jeżeli nie będzie przepływała systemem góra-dół, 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 to po prostu będzie przepływać tylko i wyłącznie górą. Co w zasadzie też się nic nie stanie, bo to jest tak policzone, żeby ona sobie tak przepływała. Nie widzę w tym żadnego problemu, żeby ona przepływała tylko górą. O, powiem wam, że teraz się te kształtki K1 rozkręciły. Ale ciekawy jestem dlaczego. Zobaczcie, jak teraz fajnie zaczęły tańczyć. O, i tak powinny tańczyć przez całą grubość. No właśnie, o, tak powinno być. A co się nagle zmieniło? A, dobra, już wiem. Odpowietrzyła się rura, dopiero co odpowietrzyła się rura spustowa. I teraz po prostu płynie woda całą średnicą, a nie tylko jakąś tam częścią, bo wcześniej tam było dużo po prostu powietrza w niej, tak? A niestety tutaj zawór jest dosyć wysoko. Praktycznie od razu po wylocie jest zawór, co powoduje to, że no cała ta rura jest jeszcze zapowietrzona. Widzicie, zawór jest tutaj na wylocie. A to dlatego, że ja tak wcześniej przykleiłem, nie chciałem już tego układu przerabiać, bo ten zawór powinien być gdzieś pod sam koniec, tak? Tak jak mam tutaj, praktycznie zobaczcie, na samym końcu jest ten zawór i on tutaj działa i jest wszystko elegancko. Ale zobaczcie, o, na górze komora jest zalana i delikatnie idzie w przelew. Tu z tej strony też komora jest zalana i delikatnie idzie w przelew. Czyli tak jak powinno być od samego początku. No i w zasadzie mogę stwierdzić, że ten etap testów przeszedł pomyślnie. Wyeliminowałem większość jakichś tam błędów. Ale tak jak ja już to kilkukrotnie mówiłem, ja się tego układu uczę. Nigdy czegoś takiego nie budowałem, nigdy nie widziałem też nigdzie takiego układu stworzonego z dwóch takich, no, nazwijmy to doniczek. Więc jest to poniekąd jakiś prototyp. Mam nadzieję, że przy okazji moich błędów wy też się coś nauczyliście i jakiś z tego zysk dla was też będzie. No, teraz te kształtki już ładnie zasuwają. No, musiało się to widocznie rozkręcić. Dobra. I jeszcze sobie przetestujemy jedną rzecz. Według tego, co podaje producent, jeżeli zabrakłoby wody, to pompa powinna się wyłączyć, żeby się nie przegrzać. Bardzo mnie ten test ciekawi, więc postanowiłem, spuścimy troszeczkę wody z akwarium, tak żeby ona wypompowała całą tą komorę. Jest to trochę niebezpieczne, ponieważ ta komora jak dostanie powietrza, to powinna wypłynąć. Zobaczymy, czy tak się nie stanie. No ale bardzo mnie to ciekawi, co się stanie właśnie, jak zabraknie nam tej wody. Więc ja teraz sobie spuszczę wiadro wody. No i zaraz zobaczymy, co też się będzie działo, tak? Tu dużo nie brakuje. W zasadzie to granica błędu jest około centymetra, więc bardzo mało. Tu jest parowanie około 2 cm, tak jak to akwarium stało wolne, to około 2 cm opadał poziom, więc kurczę, trochę to niebezpieczne. Musiałbym chyba tę kratkę obniżyć. W każdym razie na pewno teraz ten grzebień wpuszcza wody tyle co trzeba. Dobra, no i już jest tak, że jest coraz mniej wody w komorze. I zaraz powinna nam się woda skończyć. Zobaczymy, co wtedy zrobi pompa.
No i dobra, już wlot do komory jest powyżej lustra wody. Pompa jeszcze wypompowuje to, co jest w komorze. Jest jeszcze pół komory. I na tę chwilę nie widzę jeszcze żadnych przecieków, więc chyba będzie dobrze. No zobaczymy, co zrobi pompa. Ok, pojawiają się pierwsze braki wody. I odpowiadając na pytanie, od którego miejsca należy liczyć podnoszenie wody, czy liczyć go od lustra w akwarium, czy od miejsca, w którym znajduje się pompa, już to odpowiadam. Komora zalana jest jeszcze do połowy, więc pompa nadal jest w wodzie, a już nie pompuje. Co to oznacza w skrócie? Czyli, że poziom, na który musi podnieść pompa wodę, no podniósł się o jakieś, no, połowa, no to jakieś 25-30 cm. I już ta pompa nie podnosi. I już ta pompa nie podnosi. Czyli poziom, na jaki podnosi pompa, należy liczyć od lustra wody, a nie od miejsca, gdzie jest ta pompa. Ja tak podejrzewałem od samego początku. Okej, co tu się stało? Aha, spłynęła cała woda z układu, co sprawiło, że podniósł się poziom wody w akwarium i woda znowu zaczęła wlatywać do akwarium, więc ja spuszczę jeszcze trochę. No i dobra. Słuchajcie. Obrócę sobie ekran. Co się dzieje? Pompa jest do połowy zalana wodą i nadal pompuje. Według instrukcji, jeżeli zabraknie wody, pompa powinna się przegrzać i wyłączyć. Jest jakiś układ zapobiegający właśnie przegrzaniu się pompy i spaleniu i jak ona się podniesie jej temperatura, to ona się powinna wyłączyć. Kiedy to ma nastąpić? Tego nie wiem. Brzmi tak, jakby gdzieś tu był jeszcze jakiś mały przeciek.
Nieważne. Nie wiem, ile to będzie trwało i w zasadzie nie chce mi się czekać i tego sprawdzać, i tego testować. Pompa jest nadal zalana, tylko po prostu lustro wody już jest za nisko, żeby ta moc pompy wystarczyła jej na podniesienie, po prostu na podniesienie tak wysoko, więc nie wiem, czy jest sens dalej czekać, testować, bo chyba się już to nie poprawi. Dobra. Na dzisiaj to będzie tyle z testowania. Myślę, że no jest dobrze, jest dobrze i chyba w następnych odcinkach no, zaczniemy się już bawić chyba filtracją. Zasypiemy sobie sam te doniczki lawą, bo tam będzie lawa jako wypełniacz. No i zajmiemy się też sampem. Jak już zrobimy wszystkie media, na razie na sucho, to co? To potem aranżacja. Do zobaczenia. Cześć.